Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj tajne spotkanie Erlinga Haalanda z przedstawicielami marki Adidas. Czy jego transfer do Realu Madryt jest już przesądzony? Arkadiusz Milik zaskoczył wszystkich. Niesamowity gol Polaka z przewrotki. Cristiano Ronaldo ma dość i chce zmienić klubowe barwy. Nowe doniesienia w sprawie przenosin Matty Casha do Atletico Madryt oraz możliwe powroty do kadry na marcowe baraże. Partnerem kanału jest STS, oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem FOOTBALL30 otrzymacie darmowe 30 zł na pierwszy zakład. Szczegóły znajdziecie w opisie filmu. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Jesteśmy bardzo blisko, aby było nas już 250 tysięcy. Dlatego jeżeli mnie oglądasz, a nie subskrybujesz, to bardzo Ciebie proszę, abyś to zmienił. To jest po prostu mój taki mały cel na najbliższe miesiące. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. A teraz ja już nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejsze newsy. W zeszłym tygodniu byliśmy pod wrażeniem Arkadiusza Milika, który w ligowym meczu po raz pierwszy od blisko 4 miesięcy trafił do siatki. Jednak zrobił to w najlepszy z możliwych sposobów. Polak strzelił hat-tricka i został wybrany zawodnikiem meczu. Mimo to Jorge Sampaoli w kolejnym ligowym meczu z Metz zdecydował postawić od pierwszych minut na Bakambu, który w 26 minucie wpisał się na listę strzelców. W 76 minucie jednak został on zmieniony przez Milika, który zaledwie 6 minut później strzelił niesamowitą bramkę z przewrotki na wagę 3 punktów. Zobaczcie sami. Olympique Marsylia ostatecznie wygrała na wyjeździe 2-1, a polski piłkarz po raz kolejny udowodnił, że nie zalicza się do przeciętnych napastników. To było piąte trafienie Milika w tym sezonie francuskiej Ligę i już czwarte trafienie w tym roku. Z taką regularnością bardzo możliwe, że 27-latek do końca rozgrywek przebije barierę 10 ligowych trafień. Wciąż nie jest pewna jednak jego przyszłość. Olympique Marsylia ma możliwość wykupić go oficjalnie w czerwcu za 9 milionów euro, co jak na takiego piłkarza jest bardzo dobrą ofertą. Jeśli się na to nie zdecydują, od lipca Arek będzie wolnym zawodnikiem i wyłącznie od niego będzie zależeć, w jakim klubie będzie chciał kontynuować swoją karierę. W komentarzach napiszcie, czy w waszej opinii Milik powinien zostać we Francji, czy może najlepszą drogą będzie rozwijanie się w innej lidze, a jeśli tak, to w jakiej? Nie tylko przyszłość Arkadiusza Milika stoi pod znakiem zapytania, ponieważ to samo dotyczy znacznie młodszego Erlinga Haalanda, który niemal na pewno po tym sezonie pożegna się z Borussią Dortmund. Norweg trafił na Signal Iduna Park w styczniu 2020 roku za jedyne 20 milionów euro, a do tej pory rozegrał dla Borussii 79 spotkań, zdobywając 80 bramek i 21 asyst. Wyłącznie w tym sezonie po 20 występach ma 23 gole i 6 asyst na koncie, co jest znakomitym wynikiem.
Erlingiem interesuje się parę klubów z Premier League, jak chociażby Manchester City, ale również jest on na celowniku Realu Madryt, który w tym czasie prawdopodobnie ściągnie do siebie Kyliana Mbappé. Z najnowszych doniesień hiszpańskich mediów i nie tylko, okazuje się, że Haaland prowadzi potajemne rozmowy z Adidasem, który miałby zostać jego nowym sponsorem. Możecie zapytać, jaki to ma związek z jego transferem. Adidas jest również sponsorem Realu Madryt, a we wcześniejszych materiałach mówiłem o tym, że wspomniany już Adidas jest gotów wesprzeć finansowo królewskich, jeśli ci zakontraktują Erlinga Haalanda. Nie dotyczy to jednak kwoty za transfer piłkarza, która wynosi jedynie 75 milionów euro, a jego możliwej gaży. Jak nam już wiadomo, agent Norwega Mino Raiola chce, aby jego podopieczny zarabiał rocznie nawet 40 milionów euro netto, a do tego miałby dojść bonus w wysokości 20 milionów euro za sam podpis. Wymagania te są bardzo wysokie, a na je spełnienie może sobie pozwolić dosłownie kilka klubów. Bayern Monachium prawdopodobnie tego nie zrobi z kwestii na ich politykę finansową. Newcastle United jest za mało atrakcyjnym wyborem dla Haalanda, a Paris Saint-Germain nie jest jeszcze zdecydowane co do walki o transfer napastnika Borussii. Tak więc na chwilę obecną największe szanse na to ma Real Madryt oraz Manchester City. Warto również powiedzieć, że rok temu do internetu wyciekło zdjęcie z młodziutkim Erlingiem w koszulce The Citizens. Dlatego we wszystkich tych plotkach ciężko wyznaczyć jednego faworyta. Realowi na pewno zależy na odbudowaniu wielkiej ofensywy klubu, którą obecnie tworzy Benzema oraz Vinicius Junior. Problem w tym, że Karim ma już na karku 34 lata i trzeba dla niego znaleźć w tym, bądź najpóźniej w przyszłym roku godnego następcę. A Haaland wydaje się dobrym materiałem na to miejsce. Niepokoić nas może jedynie stan zdrowia 21-letniego Norwega, ponieważ w ostatnim czasie dość często doznaje on kontuzji, ale to zupełnie inny temat. O Matim Cashu w ostatnim czasie zrobiło się głośno z dwóch powodów. Pierwszym jest jego zdjęcie z nowym selekcjonerem reprezentacji Polski Czesławem Michniewiczem, dla którego piłkarz upiekł sernik. Natomiast drugi powód to jego przyszłość. 24-latek jest obecnie zawodnikiem Aston Villi, w której pełni bardzo ważną rolę, co można zauważyć po jego czasie spędzonym w tym sezonie Premier League. Do tej pory spędził on na murawie już 2000 minut oraz zdobył jedną bramkę i tyle samo asyst. To oczywiście niesie za sobą większe korzyści, bowiem Matty Cash zwrócił na siebie uwagę większych klubów, a najbardziej zainteresowany Polakiem ma być Atletico Madryt. Tu się pojawia jednak pewna sprzeczność, ponieważ jak podaje hiszpańska marka Diego Simeone, czyli trener Atletico, nie jest przekonany co do transferu Mateusza Gotówki i w zamian wolałby zakontraktować Azpilicuetę, któremu wygasa z końcem czerwca kontrakt z Chelsea. Tak szkoleniowiec ma argumentować swoją decyzję w opinii hiszpańskiego dziennika. Cash grał zaledwie dwa sezony w najwyższej klasie rozgrywkowej po tym, jak wcześniej grał w Championship dla Nottingham Forest. Zupełnie innego zdania niż Simeone jest za to dyrektor Atletico Madryt, Andrea Berta, który ma naciskać w opinii marki na transfer Casha w letnim okienku transferowym.
Po odejściu Kierana Trippiera do Newcastle United klub potrzebuje wzmocnić swoją prawą defensywę. Natomiast Matty ze względu na młody wiek może być inwestycją na lata. W przypadku Azpilicuety liczy on już 32 lata, a z końcem sierpnia będzie miał już 33 lata, więc byłoby to wzmocnienie na maks 2-3 sezony. Jak sądzicie, czy w waszej opinii transfer Matty Casha do Atletico Madryt stanie się faktem, czy może nasz reprezentant powinien zostać w Premier League i tam się dalej rozwijać? Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. Od 2 tygodni selekcjonerem reprezentacji Polski jest Czesław Michniewicz, który przez ten stosunkowo krótki czas odwiedził już większość polskich reprezentantów. Zaczynając oczywiście od naszego kapitana Roberta Lewandowskiego. Wiele się mówi w polskich mediach o powrotach kilku piłkarzy do kadry, a na samym szczycie tej listy ma być Kamil Grosicki. 33-latek rozegrał już dla naszej reprezentacji ponad 80 meczów i jest bardzo doświadczony. Stety bądź niestety nie przekonał on do siebie Paulo Sousy. Od lipca Grosik jest zawodnikiem Pogoni Szczecin, która realnie walczy o Mistrzostwo Polski z Lechem Poznań oraz Rakowem Częstochowa. Do tej pory rozegrał on w tym sezonie Ekstraklasy 14 meczów, strzelił 4 bramki i zdobył również 4 asysty. Łącznie na murawie spędził 850 minut. Jest on ważnym zawodnikiem portowców i ze względu na jego już wspomniane doświadczenie prawdopodobnie w marcu zostanie powołany przez Michniewicza. Kolejnym reprezentantem ma być Marcin Kamiński, który do tej pory dla biało-czerwonych wystąpił w 7 meczach. Obecnie jest on zawodnikiem Schalke, który występuje na zapleczu Bundesligi i śmiało można powiedzieć, że jest w nim kluczowym graczem. Rozegrał on już 20 meczów w lidze, wszystkie w pełnym wymiarze czasowym oraz zdobył 2 bramki i 1 asystę. Kamiński w styczniu skończy 30 lat, więc na pewno nie można o nim mówić w kontekście przyszłości naszej reprezentacji, ale na mecz z Rosją może okazać się asem w rękawie polskiego selekcjonera. Ostatnim możliwym powrotem do kadry może okazać się Michał Pazdan, czyli jeden z największych bohaterów Euro 2016. Wiele kibiców wręcz domaga się powrotu środkowego obrońcy do reprezentacji. Pytanie tylko, czy to ma w ogóle sens. Piłkarz mimo 34 lat na karku w barwach Jagiellonii Białystok łącznie spędził na murawie blisko 1500 minut, a dla biało-czerwonych grał łącznie w 38 meczach. Z jednej strony ma on większe doświadczenie, aniżeli wcześniej wymieniony Marcin Kamiński. Z drugiej jednak strony występuje on w znacznie mniej konkurencyjnym zespole oraz lidze, która poziomem gry jest porównywalna do drugiej Bundesligi. Prawdopodobnie lista potencjalnych powrotów na przestrzeni miesiąca może się jeszcze zmienić, dlatego nie ma co wyrokować. Jednak musimy zdawać sobie sprawę z faktu, że w meczu z Rosją nie ma czasu na eksperymenty, a jedynie sprawdzone rozwiązania oraz sprawdzonych zawodników. Cristiano Ronaldo chyba powoli żałuje powrotu do Manchesteru United. Portugalczyk był przekonany, że wracając na Old Trafford, klub ponownie może stać się wielkim, jednak czas pokazał, że tak nie jest i prawdopodobnie nie będzie.
United zajmuje piąte miejsce w tabeli z bilansem 11 wygranych, aż 7 remisów oraz 6 porażek. Mało tego, mimo że zagrają oni w 1/8 Ligi Mistrzów, to bez CR7 prawdopodobnie graliby teraz w Lidze Europy. 37-latek również nie znajduje się w komfortowej sytuacji, ponieważ w tym roku kalendarzowym ani razu nie wpisał się na listę strzelców. Jego kontrakt z Manchesterem jest ważny do połowy 2023 roku, ale jak podaje angielski The Sun, już latem tego roku piłkarz może odejść do PSG. Tak dobrze usłyszeliście, Portugalczyk może grać w jednej drużynie z Leo Messim, tym bardziej, że w lipcu Kylian Mbappé zapewne zostanie oficjalnie piłkarzem Realu Madryt. Dla Paryżan posiadanie dwóch ikon futbolu w jednej drużynie będzie marketingowym rozbiciem banku, natomiast będzie to również historyczny moment, bowiem jeszcze kilka lat temu nikt by nie powiedział, że Messi i Ronaldo będą występować w tych samych barwach. Co do kwoty za transfer Cristiano Ronaldo, nie powinna ona przekroczyć 30 milionów euro, ale jak wiemy dla PSG nie będzie problemem zapłacenie nawet dwukrotności tej kwoty. Dlaczego jednak Cristiano miałby trafić właśnie do Paryża? Od przyszłego sezonu prawdopodobnie nowym szkoleniowcem Paris Saint-Germain zostanie Zinedine Zidane, czyli trener, który w latach 2016-2018 miał okazję współpracować z Portugalczykiem, czego owocem było wygranie 3 razy z rzędu Ligi Mistrzów. Trzeba przyznać jedno, przykro się patrzy, jak Leo Messi i Cristiano Ronaldo tracą swój blask. Obaj ci zawodnicy weszli w ten rok kalendarzowy bardzo kiepsko. No ale cóż, teraz pozostało nam się tylko cieszyć, że wciąż możemy ich oglądać. W komentarzach napiszcie, czy chcielibyście zobaczyć Cristiano Ronaldo razem z Leo Messim w jednej drużynie. W dzisiejszym odcinku to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych materiałach. Na razie!